Dzień dobry kochani w dwudziestym czwartym Vlogmasie. Witam Was dzisiaj z takim pięknym krasnalem, który tutaj ze mną sobie jest. Dzisiaj już jest ostatni Vlogmas dwudziesty czwarty. W związku z tym troszeczkę smutno na sercu, że już nie będzie Vlogmasów, ale dziękuję Wam za towarzystwo w tym odliczaniu, w tym odliczaniu do świąt. Także bardzo się cieszę, że zechcieliście mi towarzyszyć, że się udzielaliście, że, że mogłam się z Wami podzielić przygotowa-, przygotowaniami i swoimi niespodziankami z kalendarzy. Także kochani, żeby nie przedłużać, odstawiam tego przy-, przystojniaka na bok i zaczynamy, i zaczynamy odkrywać y, y, niespodzianeczki dnia. Odstawiam krasnala na bok. Kochani, y, jeszcze jedno. Chciałam y, złożyć mojej Ewuni życzenia, bo dzisiaj są y, imieniny Ewy. Ewuś, wszystkiego najlepszego, dużo, dużo zdrowia, radości, y, spełnienia najskrytszych marzeń i żebyś była zadowolona z każdego dnia. Buziaczki kochana, a jak się zobaczymy, to Cię uściskam. Również też życzę in-, pozostałym Ewom wszystkiego najlepszego, ale przede wszystkim Ewusia, Ciebie gorąco ściskam. Żeby nie przedłużać, to przejdę do otwierania y, zawartości moich kalendarzy. Zacznę od Asiuni, dwudziesty czwarty. I już tutaj widzę karteczkę, zaraz będę czytać dla Was. Nie tłumacz się, przyjaciele y, tego nie potrzebują, a wrogowie i tak nie uwierzą. Oj, y, sentencja bardzo głęboka i do przemyślenia. Chyba coś w tym jest, bo jeżeli ktoś naprawdę, na, na kim, y, komuś na nas naprawdę zależy, y, to zrozumie wszystko. Być może będzie potrzebował chwili, żeby sobie oddychnąć, przemyśleć, ale, ale zrozumie i nie będzie miał o jakąś tam sytuację niedogodną pretensji. To coś w tym jest i warto sobie o tym zapamiętać i niewłaściwych ludzi ze swojego otoczenia po prostu eliminować. A dzisiaj mam miód malina, czekolada wedla, miód i maliny. Piękna, piękna różowa czekoladka. Dziękuję, Asieńko. Na pewno ją skosztuję i, i będzie mi bardzo miło, bo jeszcze jej nie miałam, także dziękuję bardzo.
Oj, jeszcze mi się włosy zahaczyły. No, a następnym kalendarzem może wezmę Only Bio. Dzisiaj jest coś zaskakującego, ponieważ jest to odżywka bez spłukiwania z brokatem, inspirowana zapachem yy, ptasiego mleczka. Jestem bardzo, yy, nie, jestem bardzo jej ciekawa i jestem ciekawa reakcji moich włosów na ten produkt. Naprawdę yy, zapowiada się obiecująco i to jest pojemność sto pięćdziesiąt mililitrów, także yy, jest, jest troszkę i będzie można na koniec stosowania jakąś adekwatną opinię wygłosić, bo, bo nie jest to mała pojemność. Następny kalendarz to może wezmę kinderka. W kinderku był oto taki batonik tronki. Także super, będzie do kawki i to jest o, o smaku orzech, orzechowym. Tak. I na końcu pakuneczek od Celinki i Darka. Już, już otwieram i to jest Alien Mugler. A powiem Wam, że ten y, y, Calvin Klein, y, wczorajszy zapach przepiękny. Ja tylko miałam troszeczkę tak y, zrobione tym zapachem na ręku i cały dzień mi pięknie pachniał. Ba- bardzo y, taki trwały. I byłam naprawdę zaskoczona y, jego trwałością i zapachem. Po prostu elegancki, piękny zapach. Naprawdę y, godny polecenia i godny używania, uważam. Aplikuję. Taki pieprzowy, słodki zapach, jak na tą chwilę. Ale wiadomo, musimy troszkę odczekać, żeby, żeby cokolwiek innego powiedzieć. Także, kochani, ja ze swojej strony chciałabym Wam bardzo, bardzo podziękować, że pomimo tego, że ten mój mały kanał jeszcze kuleje i jeszcze tak nie do końca mi wychodzi to nagrywanie, ale zechcieliście ze mną być, zechcieliście wysłuchać to, co mam dla Was do powiedzenia. Pomimo tego, że nie do końca Wam tak pokazywałam cały mój dzień i moje przygotowania, ale starałam się jak mogłam, żebyście miło ze mną spędzili czas. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną również na inne moje filmiki i równie fajnie będzie nam się razem spędzało chwilę mi tutaj przed kamerką, a Wam przed, przed ekranami komórek, żeby mnie zobaczyć i usłyszeć. Także kochani, u mnie dzisiaj pogoda barowa, pada i jest szaro i ponuro. Dajcie znać, jak tam u Was i jak tam Wasze przygotowania do świąt. Ja nie będę przedłużać. Życzę Wam zdrowych, wesołych świąt, spokoju i takiego ciepła rodzinnego, bo to chyba najważniejsze. Skupmy się na tym, na wspólnych chwilach, na tym, żeby fajnie spędzić czas, żeby właśnie nadrobić te dni, w których się nie było wspólnie przez cały rok, bo niektórzy, wiadomo, po prostu różnie mają do siebie daleko, blisko, więc ci, co rzadko się spotykają, życzę wspaniałych i tych, co się nawet częściej spotykają, wspaniałych wspólnych chwil. Kochani, przesyłam Wam jeszcze raz wszystkiego najlepszego, ściskam Was mocno i przesyłam buziaczki. Pa, pa!